Dzień dobry. Uprzejmie witam z okolic Piły. dwudziestego czwartego października, dziesiąta trzydzieści, dziesięć stopni. Jeszcze na plusie. Grzyby rosną w lesie. Bardzo dużo muchomorów. To jest taki zagajniczek, a ja pójdę dziś drogą i pójdę do takiego dużego bukowego lasu. Myślę, że znajdę jakieś prawdziwki. Na pewno są maślaki. Pięknie. Po prostu cudownie. Sos zrobiłem wczoraj. Dziś ich nie zbieram, bo nie potrzebuję. Zrobiłem dużo tego sosu, ale maślaczki rosną bardzo ładnie. I sam chętnie zobaczę jesienią, zimą, jak to wszystko wyglądało. Zaczęło się maślakami. Myślę, że będą jeszcze borowiki. Będą kanie w tym lesie prawdopodobnie. I muchomory oczywiście. Pójdziemy tam. Tylko dwie. Jest czubajka pierwsza. Pierwsza, pierwszego grzyba pokażemy. I zabierzemy oczywiście. Grubiutka, fajna. Kraina czubajek. Takie coś małego, a obok duża. Piątek i kolejny weekend. Będziemy mieli znów tu gości. Ale ładna, gruba. Fajna. I tu w lewo pójdziemy za chwileczkę. Piękne obrazki. Na razie tylko kanie. Ależ rosną. Ależ rosną pięknie. Cudownie. Mhm. Niech się rozwija. Mokra. Fajna. I te trzy wspaniałe. Takie piękne wrzosowiska mamy. <laughs> Kozia broda się uparła, żeby rosnąć. Jest młodziutka. Zostawię ją, niech rośnie. Pewnie urośnie. A ja w tych wrzosach popatrzę i pewnie nic nie znajdę.
Gdzieś w oddali ptactwo. I cóż, borowik. Borowik, ale tylko go obejrzymy. Obejrzymy. I zostawimy. Może coś podobnego gdzieś tu będzie. Chociaż wątpię. Ktoś chodził tą ścieżką, tą drogą. No cóż. Muchomory nawet są przewrócone. O, tutaj widać. Nie wiedzieć czemu. Nawet muchomory przeszkadzały komuś. Dobra, jeszcze trochę. To z kolei borowiki siedzą. Też za późno jestem po nie. Wybrałem inny las wczoraj. No cóż, tutaj są jednak prawdziwki. Jeden, drugi, trzeci. Dobrze. Pierwszy borowik. Dziś pierwszy taki, którego mogę zabrać. Trzeba jednak być w miejscu, gdzie po prostu nie było wcześniej grzybiarzy. Przy drodze. Pleśnieje, to pleśń jest. No cóż, nic go nie zabiorę. Coś trafiłem, ale zaskakująco. Pusto dziś. W wiaderkach tylko dziurki, kilka kań. Pewnie jeszcze kilka znajdę wracając. No właśnie, wracając czy jeszcze pochodzić? Nie, wracając. To już nie nabijemy ilości. A wow, tam jeszcze jest jeden. Hm. Czasem jest tak, że jeden prawdziwek wart jest tego, żeby się wybrać do lasu. Czy to jest ten? Na to wygląda, bo nic więcej już nie znajdę dziś. Ten jeszcze jest, jeszcze jest w formie, ten mały. Dobrze. Pocieszmy się i tym, być może to ostatni w tym roku. I tam będziemy szli. Jeszcze są podgrzybki ładne. A takie duże. Nie będę ich zaczepiał w ogóle. Będą się rozsiewały. Gdzieś tu coraz więcej. Borowiki też tu rosną. Ale wtedy, gdy przychodzi czas. A teraz ten czas już minął.
Tam w oddali trzon borowika leży. Wracam już. Jestem na tej drodze, na której byłem wcześniej. To są te prawdziwki duże. Tu ktoś dziś chodził już. Maślaków nie zbierał widocznie. Takie trzy, cztery ładne urosły. Jeden, dwa, trzy. Tu jest czwarty jeszcze maleńki. Przy tej borowinie. A ja chyba mam swojego prawdziwka. Tak rośnie. Cztery metry od drogi. I chyba dlatego ocalał. Miniemy sosnę. Już go widać, prawda? Piękne. Nie wiem dokładnie, jak do niego podejść. Pocieszyć się. Wygląda, jakby ktoś to namalował. Wyrzeźbił. Prawda? Takiego prawdziwka i, i zostawił w lesie. A tutaj jest jeszcze z innej strony kompletnie. Pięknie to wygląda. Po prostu, po prostu pięknie. Jak magia. Na mnie to po prostu działa jak magia. Ale go wyciągniemy z tego, z tego mchu. I to jest borowik, po którego warto było wybrać się do lasu. Nawet po takiego jednego. Ja nie mam daleko. Ja tylko mam osiem kilometrów. W każdą stronę. Robię osiem kilometrów i mam miejsca, fajne miejsca grzybowe. Śliczne. Zboczyłem. Taka dróżka trawiasta. O, dawno nie było muchomorów. Są dwa słodkie słodziaczki. To jest też istny cud natury. Tu ktoś grzybki ciął. I to był borowik, który się nie spodobał. Tu był drugi. Taki trzon zostawił, ale to już jest dwu- lub trzydniowy. Tu sam trzon wystaje z, ze ściółki. Dobrze. To są miejsca, w których rosną po prostu grzyby. I trzeba w nie zaglądać. A ten wyskoczył. Rosną grzybki jeszcze. Nie taki, ale fajny.
Tak, piasek trzeba wytrzeć. O, borowik. Więc trzeba to zapamiętać. I tam jeszcze pójść. Jest w tym pobojowisku całym jeszcze jedna sztuka. Nawet go nie zauważyłem. Też ładny. Nie. Nie jest ładny. No proszę. W lesie zostanie. Po prostu pleśnieje już kapelusz. I trzon też jest miękki. A w tych miejscach warto się rozglądać. Tu las pod grzybka wyrzucił. Pochodzę. I jeszcze raz trójeczka maślaków. Gdybym je zbierał, to było dziś bardzo dużo. To to wiaderko miałbym pewnie pełne. Może troszeczkę więcej. Ten siedzuń jest dojrzały. Będzie usmażony. A borowik jeden ekstra. No cóż. Cały czas mam nadzieję, że coś jeszcze uda mi się znaleźć. Jest dwunasta czterdzieści. Już będę kończył grzybobranie. Jeszcze trochę. Tędy niedługo wyjdę z lasu tą drogą. Jeszcze te muchomory. To, co trwało dwie godziny. Skutek skromny. Ale w końcu jest koniec października. Ja streszczę to w siedmiu minutach. <laughs> Tak. Dobrze. Dochodzi trzynasta. Za dwadzieścia jest. Ja tu chyba się z Państwem już pożegnam, bo raczej nic więcej już nie wpadnie, nie padnie moim łupem. <laughs> Ostatnia kania. Zabiorę ją. Albo nie. Takie maleństwo. Niech sobie siedzi. Mam dziś większe, ale tylko kilka. Nie szukałem specjalnie kań. Siedzuń. Trzy borowiki. Jeden podgrzybek. A temu jeszcze warto się przyjrzeć. Być może do następnej jesieni będziemy musieli na takie prawdziwki czekać. Okej. Miłego popołudnia. Dużo zdrowia. Do zobaczenia. Dzień dobry jeszcze raz po południu. dwudziestego czwartego października jest dwadzieścia po piętnastej. trzynaście na plusie. Czubajkę zabiorę. Ten drugą ktoś potraktował chyba mm, z buta. Ta ładna urosła. I pójdziemy tam, gdzie rosną rydze. Zobaczymy. I prawdziwki. Jestem w krainie bobrów.
Ta sama brzoza, ten sam koźlarz, z tym, że obok niego urósł kolejny. Są dwa. Chyba tu grzybiarzy nie było. A zobaczymy, czy urosły rydze. Jeszcze troszeczkę. Z rydzami krucho. Tylko stare. Te, które leżały tutaj po prostu prawdopodobnie z czerwiami. Cztery są. A takich z piętnaście potrzebuję ogółem. Tak z pół kilograma. Takich właśnie fajnych jak ten. Trzeba ich w tym trawniku wypatrywać. Jest drugi. Fajnie. Wczoraj znalazłem sporo ładnych, ale, ale pleśnie. Jakaś pleśń się do nich do, dorwała. Moja kiszonka wspaniale pachnie. Pachnie sosem sojowym, przyprawą Maggi. Bardzo intensywnie. Zachęcająco. Chyba się już wysiewają. Na pewno. To są zarodniki. Te jasne takie zielone to są ich zarodniki. Mamy cztery ładne rydze. Dobrze, już są nasze. A teraz, teraz jeszcze niespodzianka. A nawet dwie. <laughs> Może więcej nawet. Są jeszcze rydze kolejne. Mam szczęście. Ta droga była wczoraj zablokowana. Drogowcy naprawiali asfalt. Wow, jakie fajne rydzyki. Będziemy kisić. Chyba stanę się fanem kiszenia tych grzybów, bo pachną obłędnie. Jest czubajka. A tu jest jeszcze jedna. Tam jest spora. To jest świeżutki grzyb. Śliczna. Dobrze. Fajne łupy. Warto było przyjechać. Zbieramy rydze i idziemy dalej. Ładnie. Maślaki. Małe, duże, wielkie. Potem ktoś chyba próbował chodzić. Jakieś szare grzybki. I jeden mały rydz. <laughs> Siedzi twardo, takich sto. Piękny. Tego przetniemy.
I takie kółeczko pomarańczowe. I to jest właśnie typowy rydz. <clears throat> Tak będą myte, ale takie śliczne. Jestem w miejscu, gdzie jest mnóstwo grzybów. Mnóstwo muchomorów, koźlarzy i takie coś też urosło. I tak naprawdę to one pokazują, że jest koniec sezonu. Ja ich nie marnuję. Zielonki. No, ktoś przyjdzie, się ucieszy. Mają swoich fanów. Ale jest tu bardzo ładnie. Ślicznie. I tam jeszcze bardzo ładny muchomorek. Ale jest i borowik. Tak mam słońce za sobą. Idąc w jego stronę, nic nie poradzę. Tutaj nie ma możliwości podejść inaczej. Może właściwie z drugiej strony. Gdzie jest ten prawdziwek? To jest. Dobrze. Chyba na pożegnanie z tym lasem i z sezonem. Czyste piękno. Tam mamy koźlarze trzy. Koźlarze babki. I dzięcioł w pracy. Och, kto tam? A tam pustka. Nie ma nikogo. No cóż. Fajna pałeczka, prawda? Zostaje za nami. Mamy jeszcze troszeczkę i będziemy kończyć. Mamy muchomora. Borowików już nie znajdę. To już ten las mam za sobą, tam gdzie mogły rosnąć. Był jeden. To wszystko. Koźlarz stary. A to jest czubajka. Taka typowa sowa. W weekend ktoś się ucieszy. I jeszcze zupełnie przypadkiem poszedłem inną drogą. Takie ładne opieńki ciemne.
Tutaj jeszcze kępka. Te już są dojrzałe, wysiewają się. I tu są jeszcze. Hu, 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 jak to ładnie wygląda. Tu. I tu. I tu. Już ich nie będę zrywał. Mam słoiki. Chociaż powiem szczerze, łamie się, łamie się w sobie. A, dobra. To ładne pościnam. I tam kęp. Biorę się do pracy. Jest dokładnie siedemnasta. Tu takie podgrzybki jeszcze urosły. Ja na wyjściu z lasu jestem. Grzybiarze będą je zbierać oczywiście w weekend. W weekend nic nie zostanie z tych grzybów. Bo jutro już jest piątek, sobota, niedziela. Opieniek nazbierałem dość dużo. Z tego wszystkiego, co tam było. Szybko i sprawnie. Od razu mogą iść do gara. A tu ten borowik. Czubajki. I tam rydze pod spodem są jeszcze. Jeszcze są grzyby, ale już się kończą. Tak jak jesień. Słoneczko zaszło. Dziękuję. Miłego popołudnia chyba, albo, albo wieczoru. Do widzenia.